Cześć, witam Was gorąco. Dzisiaj zapraszam Was na luzackiego vloga. Przy okazji też testuję mój nowy obiektyw, który podobno powinien w ciszy zmieniać ostrość. Mam nadzieję, że jestem ostra. Chyba jestem. Ja kilka dni temu dałam Wam na Instagramie zdjęcie, w którym pokazywałam, jak jem śniadanie w autobusie i wtedy zapytałam Was, czy może Wy robicie jakieś dziwne rzeczy w środkach komunikacji miejskiej, a może Wy byliście świadkami takich właśnie, takich właśnie sytuacji. I ja z tego miejsca oczywiście dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział w dyskusji, którzy się wypowiedzieli i większość z Was powiedziała takie śmieszne historie, przyjemne, które wywołały uśmiech na mojej buzi. Ale muszę Wam powiedzieć, że pierwotny zamysł tego filmu, nagrania tego filmu z mojej strony nie był zbyt pozytywny, bo ostatnimi czasy byłam świadkiem naprawdę kilku bardzo dziwnych i przykrych sytuacji i co mnie jeszcze najbardziej zaskoczyło, zabolało, to to, jak zareagowała reszta mm, e, pasażerów, czyli właściwie nic nie zrobiła, ich kompletna obojętność i pasywność, tak jak mówię, trochę mnie to zabolało i dlatego chciałam nagrać was, Wam ten film, aby zapytać Was o zdanie, czy może ja zareagowałam zbyt impulsywnie, czy zareagowałam dobrze i po prostu chcecie powiedzieć, co Wy o tym myślicie i czy Wy może, jak Wy może byście zareagowali w takich sytuacjach, bo niektóre z nich były moim zdaniem no, nawet niebezpieczne, mogły naprawdę to się źle skończyć. Ale o tym zaraz, bo może zaczniemy od pozytywnej nuty, od tego, co mi <laughs> napisałyście i to, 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 to też zauważyłam. I chcę przypomnieć, nie wiem, czy wiecie o tym, że ja mieszkam w Londynie i na co dzień podróżuję, korzystam ze środków komunikacji miejskiej. Wcześniej jeździłam metrem, teraz nie. I na porządku dziennym widziałam dziewczyny robiące makijaż, malujące paznokcie i tutaj właśnie większość z Was napisała o tym, że przeszkadza wam, przeszkadzałoby Wam to bycie właśnie świadkiem e, kogoś, kto maluje paznokcie ze względu na przykry zapach. I ja się przyznaję bez bicia, raz też udało mi się, znaczy udało mi się, próbowałam pomalować paznokcie w autobusie, ale zrezygnowałam, bo właśnie ten zapach był zbyt intensywny, chyba że ktoś wymyślił jakieś lakiery, które nie pachną. I w sumie mam sposób na to, że jeżeli mam ochotę pomalować paznokcie, a nie zdążyłam tego zrobić w domu, to robię to na przystanku autobusowym, wtedy wiecie, <laughs> nie ma, nie, nikomu nie przeszkadza zapach, tylko później muszę uważać i delikatnie brać dwoma, wiecie, palcami, albo kogoś poproszę, żeby wyjął moją kartę miejską i żebym dotknął do tego punktu, żeby mogła, wiecie, wejść do autobusu i skasować bilet. To to. Inne śmieszne historie, to, które mi opowiadałyście, to widziałyście kobietę, która obcinała paznokcie u stóp, jedne dziewczyny sobie myły nogi chusteczkami, jak jest gorąco, wiecie, <laughs> spocone nogi, to czemu nie? Ale wiem, że ten widok może nie jest przyjemny dla wszystkich. Kwestia jedzenia w autobusie i przecież od tego się zaczęło, bo dodałam Wam zdjęcie, kiedy pokazałam, że jem śniadanie. Wydaje mi się, że nie wiem, tutaj może się sama sobie usprawiedliwiam, że jeżeli nie czujemy zbyt intensywnych zapachów, to jedzenie jak najbardziej jest możliwe. Czego sama nie lubię, to osoby, które jedzą bardzo intensywnie pachnące potrawy, um, a jeszcze jak człowiek jest głodny, to w ogóle <laughs> ma ochotę na coś takiego. A najgorsze chyba z tego wszystkiego jeszcze jest to, że zostawiają później po sobie śmieci.
torebki i nie wiem, czemu nie zabierają tego. Zauważyłam, że większość ludzi, którzy tak zostawiają te rzeczy, to właśnie młode osoby. Nie wiem czemu, bo zazwyczaj na każdym przystanku, jak się wysiada, to jest kosz na śmieci. Można by było to zostawić i umilić później pasażerom innym podróżowanie, ale nie wiem czemu nie, niektórzy tak nie myślą i po prostu zostawiają śmieci za sobą. Um, co jeszcze? Aha, też coś na, na porządku codziennym. Kiedyś też Wam sobie wstawiłam zdjęcie kobiety, dziewczyny, która robiła makijaż w autobusie, dość trzęsącym się i robiła kreskę eyelinerem. Wiem, że dziewczyny pisały mi o używaniu zalotki i tuszowaniu rzęs. I powiem Wam, że ten makijaż całkiem dobrze wyglądał. Także chwała wszystkim osobom, które potrafią, potrafią to robić. Generalnie wydaje mi się, że jeżeli robicie coś w tym autobusie, coś, co nawet może się wydawać dziwne, ale to właśnie nie wydaje jakichś zbyt intensywnych dźwięków albo em, e, jakoś nie pachnie brzydko, to, to czemu nie? W sumie wszystko jest dla ludzi i tak jak mówię, ja już tutaj chyba widziałam wszystko. Czekajcie, zerknę na listę swoją. Ja też z perspektywy mamy, która podróżuje z wózkiem, chcę powiedzieć, że miałam takich właśnie kilka sytuacji, że na przykład kierowca nie zatrzymał się w takim miejscu, aby mogła spokojnie tym wózkiem wjechać. Tak ostatnio było w sobotę. I powiedziałam pani kierowcy, bo to akurat była kobieta, że niestety, ale ja nie mogę nawet tutaj wsiąść, bo stoi pani przy słupie. I tak samo później zatrzymała się też przy słupie, jakoś tam się udało mi wyma- wymanewrować. Um, ale generalnie też tak jest, że tutaj większość autobusów jest niskopodłogowa i bez problemu można wsiąść od razu. Jak próbowałam z wózkiem wsiąść w Polsce do autobusów, od razu też nie chcę tutaj mówić, że wszystkie autobusy są złe, bo tak nie jest. Akurat mówię tutaj o autobusach w Białymstoku, że część z nich e, ma trzy albo cztery stopnie i bardzo wąskie, ba- bardzo są wąskie i tam naprawdę ciężko jest jednej osobie wciągnąć ten wózek na górę, a nie było zbyt wiele osób, które tak chętnie pomagałyby ten wózek do środka wnieść. I tutaj też mogą pojawić się głosy, przecież skoro masz wózek, to możecie iść, ale jeżeli e, się idzie piechotą z jednego miejsca do drugiego godzinę, no to czasami po prostu korzystanie z autobusu jest po prostu łatwiejsze. To tak chcę powiedzieć, bo wiem, że też mogą się pojawić osoby, które właśnie nie lubią wózków w autobusach. Też oczywiście pamiętać musimy o tym, że jeżeli decydujemy się na środki, środek transportu, publiczny środek transportu, to też musimy się liczyć z tym, że oczywiście będziemy nie podróżować sami, tylko z innymi pasażerami i z jednej strony akceptujemy się przez to, że kupujemy ten bilet, no ale z drugiej strony to też um, nie jest mały wydatek i moim zdaniem też należy nam się jakaś wygoda, jakieś prawo, jakiś komfort jazdy, o którym chcę właśnie Wam za sekundę powiedzieć. Zerkam jeszcze na listę. Mówiłam Wam o śmierdzącym jedzeniu, tam dziewczyny pisały, że ktoś jadł makrele. No, albo sardynki z puszki. To trochę intensywny zapach, chociaż dla skóry bardzo dobry, wiecie, kwasy omega trzy i sześć i tam inne. Czytałam też właśnie w tych komentarzach Waszych, że w niektórych miastach jest całkowity zakaz jedzenia i picia w, aut- w środkach komunikacji miejskiej, co mnie troszeczkę zdziwiło. Z jednej strony to rozumiem, ale z drugiej strony na przykład latem nie wyobrażałabym sobie nieposiadania butelki wody w autobusie, bo to może być po prostu niebezpieczne, ktoś może zemdleć, bo jest naprawdę gorąco, szczególnie, że nie, nie, nie we wszystkich jest klimatyzacja. To samo tyczy się metra, ale tutaj wydaje mi się, że też chodzi o zdrowy rozsądek i po prostu nie zostawianie później śmieci po sobie, bo to jest Jak o tym Wam mówiłam później, wcześniej, bardzo nieprzyjemne. I też niekulturalne w sumie. I jeszcze jedna z Was napisała mi o ciekawostce, której nie miałam wcześniej pojęcia i dotyczyła ona tego, że w niektórych miastach w Polsce jest zakaz rozmawiania przez telefon. I ja nie wiedziałam o tym i podobno w moim rodzinnym mieście w Białymstoku też tak jest, że nie można rozmawiać przez telefon. Um, I trochę mnie to zdziwiło, no bo w sumie jadę w autobusie i ja jadę do pracy dość długo. Jeżeli bym nie mogła załatwić kilku spraw przez telefon, to co mam robić? Nie wiem, czytać tylko książkę, ograniczyć ten czas tylko do tego. Um, trochę to jest dziwne, ale też domyślam się, że chodzi o osoby, które przez telefon bardzo głośno rozmawiają, które czasami poruszają tematy, które może powinny zostać bardziej prywatnym yy, zasięgu kręgu, a nie wszyscy dookoła pasażerowie powinni to wiedzieć. E, też właśnie mieszkając w Londynie kilkanaście razy byłam świadkiem rozmów e, przez telefon, e, bardzo, bardzo głośnych, to raz w, w innym języku i ja nawet obok nie mogłam się skupić na niczym, bo y, ta głośna rozmowa przeszkadzała mi trochę, ale nie uważam tego za jakiś taki ogromny problem po raz kolejny, bo wiem o tym, decydując się na jazdę takim autobusem, że ktoś obok mnie może usiąść, kto, kto właśnie tak, tak głośno rozmawia. I dzisiaj miałam to szczęście, że też do autobusu wsiadł pan, um, który, który najprawdopodobniej jest bezdomny albo może, nie wiem, nie potrafi o siebie zadbać i też miał w ręku, słuchajcie, puszkę żubra, także <laughs> Podlasie, Podlasie. Widocznie polskie browary są jak najbardziej na czasie tutaj w, w Londynie, nie tylko w Londynie. I też nie wiem, czy bym chciała obok niego siedzieć, bo tak jak mówię, nie dość, że zapach piwa, alkoholu, to do tego jeszcze sam pan też niezbyt przyjemnie pachniał. Na szczęście nie, nie, niedaleko jechał i tam widać chciał z kimś porozmawiać. Czasami tak jest, że po prostu ludzie są samotni, ale domyślam się, że jeżeli miałabym obok niego siedzieć, to nie byłoby to najprzyjemniejsze. Dobra, i po tej części, w której powiedziałam Wam o takich codziennych, codziennych przypadkach, tutaj e, przejdę do sedna filmu, czyli powodu, dla którego chciałam go Wam nagrać. I pierwsza sytuacja w sumie wydarzyła się kilka miesięcy temu, ale też będzie adekwatna do treści i dotyczy niestety naszych rodaków. I, i nie wiem, czy Wam mówiłam, czy wiecie o tym, ale ja pracuję w szkole, w szkole specjalnej i do pracy je, jeżdżę właśnie też z dziećmi, nie tylko z mojej szkoły, ale też z innych szkół, bo to jest taki właśnie czas, że się wszyscy mniej więcej o tej samej godzinie zaczynają i kończą zajęcia. I tutaj też jest takie jest coś innego, że każda szkoła ma inny mundurek, czyli łatwo jest rozpoznać, z jakiej szkoły pochodzą. I mm, jedziemy w autobusie właśnie wcześnie rano, siedzę, rozmawiam z koleżanką i mm, nagle jeden chłopak, właśnie Polak, otwiera, otwiera okno i na cały głos rzuca epitetami do dziewczyny, która stoi naprzeciwko po drugiej stronie ulicy, wyzywając ją nie wiadomo skąd, nie wiadomo znikąd i e, ja byłam po prostu w jednym wielkim szoku. Wstałam i powiedziałam mu, że jak on może tak się zachowywać, że to, co on robi, świadczy tylko o nim. Ta dziewczyna nic mu nie zrobiła. Oczywiście ja nie znam historii, bo nie wiem naprawdę, kim jest, ale to, że on tak się zachowuje w tym autobusie, świadczy tylko i wyłącznie źle o nim. I um, Czasami też powiem Wam, że wiem o tym, że dużo ludzi nie reaguje na takie rzeczy z tego względu, że się po prostu boi, bo młodzież w dzisiejszych czasach jest po prostu okrutna i ja zdaję sobie z tego sprawę. Ale on na szczęście zareagował w miarę, powiem, dojrzały sposób i po prostu przeprosił mnie i moją koleżankę, i która siedziała obok mnie, i usiadł i powiedział, że przepraszam, rzeczywiście to nie było konieczne, żebym właśnie w ten sposób, nie wiem, wyrażał się o swojej koleżance. To była taka, wiecie, delikatna historia, chłopak jeszcze wiedział między, między innymi jak przeprosić. Kolejną sytuację miałam też już kilka miesięcy temu. Siedziałam w autobusie, wracając z pracy i nagle czuję, że ktoś coś we mnie rzuca. I nie wiem, czy ja byłam tym e, targetem, czy ja byłam, czy to we mnie miało być coś rzucone, czy po prostu to był przypadek. Jeżeli ktoś by rzucił coś raz, to żebym nie zareagowała. A to działo się na takich dość regularnych odstępach. Wtedy wstałam i odwróciłam się i też powiedziałam, że nie wiem dlaczego, co ci zrobiłam, dlaczego we mnie rzucasz. I wtedy e, zostałam skrzyczana. Te dziewczyny zareagowały w trochę inny sposób, bo e, nie poczuły żadnej skruchy, wręcz przeciwnie, naskoczyły na mnie jeszcze bardziej, że one nic złego nie robią i że powinnam siedzieć cicho i nic nie robić. I tutaj właśnie ta konieczność noszenia mundurków sprawiła, że wiedziałam dokładnie, z której szkoły są. I następnego dnia zadzwoniłam do dyrektorki i powiedziałam jej, jak wyzwały mnie od różnych i ta dziewczyna później napisała do mnie list przepraszający. Także wiecie, rozwiązałam tą sytuację. Ale nikt inny w autobusie, chciałam jeszcze powiedzieć, że autobus był pełny, nikt jeszcze nigdy nie powiedział, że nie powinno się rzucać jedzenia w pasażerów, którzy siedzą z przodu. Kolejna historia na dziś będzie o słuchaniu głośnej muzyki w, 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 w właśnie w autobusie. I jadę z pracy, prze, przemęczona, miałam ochotę sobie też przysnąć troszeczkę. I um, z tyłu słyszę głosy, um, nie wiem, nie znam wykonawcy, także wam nie powiem, ale była to grupka też dziewczyn, dziewczyny są o wiele gorsze niż chłopcy, dziewczyn, która słuchała um, słuchała jakiegoś, słuchała nagrania o tym, jak jakiś facet wylizywał narządy rodne dla innej kobiety i e, generalnie możecie sobie wyobrazić, jakie jeszcze były inne treści tych, tych słów tej piosenki. I e, zaczęło się od innej piosenki, a później przeszło do tej. I to było naprawdę bardzo głośno, także tutaj nie będę przytaczała wam słów te, tego nagrania. I nie wytrzymałam, słuchajcie. I też pełno ludzi w autobusie, dzieci małe też jadą, yy, z innych szkół, kobiety z wózkami. Nikt nic nie powiedział, wstałam i powiedziałam, zapytałam, czy może nie miałaby ochoty nałożyć słuchawki i że powinny się wstydzić, że one jako kobiety młode słuchają muzyki tak uwłaczającej właśnie nam kobietom i przedstawiającej, nie wiem, bardzo prywatne sprawy w tak wulgarny sposób.
I słuchajcie, dziewczyny wyłączyły muzykę, posłuchały mnie, a muszę Wam powiedzieć, że za każdym razem, kiedy ja reaguję w autobusie, to serce mi wali tak, jakby miało zaraz wyskoczyć z piersi. No bo to trochę się, wiecie, się stresuję, bo tak naprawdę nigdy nie wiem, co się stanie, bo może pewnego dnia będę wracała <laughs> w autobusie, a ta osoba będzie siedziała za mną z tyłu i na przykład wrzuci mi jakąś gumę do żucia do włosów albo coś takiego i później będę miała z tym problem, bo, bo wiecie, młodzież naprawdę ma dużo pomysłów teraz. I e, dziewczyny wyłączyły muzykę, ale zaczęły śpiewać tą samą piosenkę. I wiecie, nie powiedziałam, nie mogę powiedzieć, że słuchajcie, nie śpiewajcie. I na, na szczęście wtedy już nie zareagowałam, zostawiłam to po prostu tak, jak było i e, na nieszczęście moje dziewczyny wysiadały tam, gdzie praktycznie ja wysiadam. I pomyślałam sobie tak, wiecie, już jak powiedziałam mi o tym, żeby włączyły tą muzykę, bo w sumie wyłączyły ją, trochę mi to zajęło, ale ja, ja rozumiem, że nie można oczywiście słuchać bezpośrednio, wiecie, takiej mnie starej tutaj, która gada, jeszcze ona wtedy nazwała mnie Barbie, nie wiem <laughs> dlaczego. Um, I wychodząc z autobusu powiedziałam, że dziewczyny, dziękuję Wam za to, że wyłączyłyście muzykę, bardzo to doceniam i, i fajnie. I mówię, tylko szkoda, że właśnie słuchacie takiej muzyki jako wy kobiety. I ona chyba pomimo tego, że nie powiedziałam nic, ale widziałam w oczach, że dziękowała mi za to, że ja im podziękowałam, bo y, tak właśnie, tak właśnie robię w pracy, że jeżeli ktoś robi coś złego i jeżeli poprawi się, to później mu za to dziękuję, i żeby widział nagrodę taką, y, nawet i słowną, ale to zawsze się liczy, to zawsze się liczy i to jest bardzo ważne, jeżeli, jeżeli chcemy dobrze wychowywać y, młodych ludzi, nie tylko młodych ludzi, a tak samo też to działa na, na dorosłych. Miałam jeszcze taką sytuację, też właśnie <laughs> więcej mi się przypomina teraz, jak nagrywam i dłużej ten film, o chłopcach, którzy grali w piłkę z tyłu w autobusie, bo tył autobusu to jest jedno z najpopularniejszych miejsc chyba. I też im powiedziałam, że słuchajcie chłopaki, to chyba nie jest dobre miejsce na to, żeby grać w tą piłkę. I kogoś to może kogoś uderzyć niechcący, możecie kogoś krzywdę zrobić. I ja, yy, i oni też zrozumieli na szczęście i też przeprosili mnie i też wysiadłam z nimi z autobusu i powiedziałam, że mam nadzieję, że rozumiecie, dlaczego tak powiedziałam. I chłopaki też przytaknęli, rzeczywiście powiedzieli, stwierdzili, że to było, że to było głupie. Także miałam po raz kolejny szczęście, bo trafiłam na osoby, które rozumieją. I, i też tutaj chcę Wam powiedzieć, że nie wiem, czy powiedziałabym, czy miałabym taką odwagę, jeżeli nie pracowałabym w szkole i jeżeli sama na co dzień nie musiałabym właśnie z takimi problemami się borykać, bo e, ja pracując w szkole specjalnej, u nas takie właśnie zachowania na, na, na porządku dziennym się trafiają. I tak, ale właśnie tak dziwi mnie, czy to nikt inny nie ma, nie, nie ma tyle, na tyle jaj, żeby właśnie wstać i powiedzieć, że czegoś nie powinno się robić. Ja tutaj nie mówię, żeby od razu się rzucać e, z buzią i żeby krzyczeć na kogoś, tylko po prostu zapytać ich, dlaczego to robią i może znaleźć powód. Wiecie, tak delikatnie podejść z tej strony, przyjemnie bardziej, żeby, żeby to postarać się zrozumieć. I jestem pewna, że te osoby też inaczej zareagują, niż jeżeli ktoś zacząłby od razu na nie, wiecie, japi, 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 jesz, dlaczego tak jesteś, dlaczego tak robisz. Ostatnią historię na dziś opowiem Wam dzisiaj już w towarzystwie mojego syna, który właśnie wrócił. Um, ostatnia, najsmutniejsza i potencjalnie mogła się naprawdę źle skończyć.
Nawet nie chcę myśleć w sumie, co się mogło stać. I dotyczy jednego z uczniów z mojej szkoły, e, chłopca, który jest bardzo młody, bardzo naiwny, wygląda o wiele starzej, o wiele dojrzalej niż, niż tak jest. E, przystojny bardzo chłopak. I właśnie wsiadałam do autobusu, a tam już z tyłu siedzą dzieciaki z innej szkoły i wołają go. On, chcąc być popularny, e, podchodzi do nich i rozmawia z nimi. I dziewczyny pytają go właśnie o to, ile ma lat, on mówi, one nie wierzą. Proszę, żeby pokazał swój dzienniczek, on to robi i wtedy już jedna z moich uczennic mówi, że Miss G, coś tam się dzieje. Ja, wiecie, słucham kątem ucha, jeszcze na razie nie reaguję, bo, e, bo no, moim zdaniem nie było takiej potrzeby jeszcze w tym momencie. No i e, te dziewczyny coraz bardziej próbują e, jak gdyby mm, przemówić temu chłopcowi, że jedna z nich podoba, on się bardzo jej podoba. I ja powiem szczerze, że naprawdę w ich głosie nie czułam jeszcze wtedy może jakiegoś e, sarkazmu, tylko rzeczywiście, mówię wam, chłopak bardzo przystojny, on rzeczywiście może chciał, nie wiem, się umówić z nim na randkę, albo nie wiem. Um, I e, zareagowałam wtedy, kiedy jedna z nich właśnie poprosiła o to, żeby on usiadł u niej na kolanach i on zaczął to robić. E, po prostu zaczął się przesuwać, aby bliżej jeszcze nich usiąść i wtedy ja wstałam i mm, oczywiście powiedziałam o tym, że e, nie powinni wykorzystywać naiwności, a także niewiedzy, mm, niedojrzałości kogoś. Doskonale wiedzą, do jakiej szkoły chodzi, doskonale wiedzą, że ma problemy z niektórymi zachowaniami społecznymi i one to po prostu wykorzystują, przy, przy okazji się przy tym śmiejąc, bo sprawa nie, dotyczy, nie dotyczyła tylko tych dziewczyn, ale oczywiście też ich znajomych, którzy byli świadkami tego wszystkiego i mieli, mieli z tego niezły ubaw. I mm, od razu go zawołałam do siebie, powiedziałam, że one się tak nie powinny zachowywać i one też już chyba wtedy zrozumiały, że zrobiły coś bardzo głupiego, coś, co potencjalnie naprawdę mogło się e, źle skończyć, bo mm, każdy z nas młody, ja nie byłam młodym chłopcem, jestem kobietą, ale z, z opowieści moich znajomych wiem o tym, że bardzo łatwo jest się podniecić takiemu, takiemu chłopakowi. Już mówię, ja nawet nie chciałam nic myśleć, co, co jeszcze by mogło się wydarzyć, bo um, oczywiście on nie miał złych intencji, a te dziewczyny, a te dziewczyny tak. I e, następnego dnia mieliśmy na ten temat rozmowę w szkole, że nie powinniśmy rozmawiać ze znajomymi, tym bardziej, że e, to nie są nawet nasi znajomi, bo fakt, oni wiedzą, jak ty masz na imię, ale on nawet nie, nie potrafił powiedzieć, z kim, z kim miał do czynienia. Znaczy też udało nam się ich odnaleźć i też e, formalnie przeprosili, już z nami nie podróżują w sumie teraz, także w autobusie jest troszeczkę luźniej, bo mm, były też wcześniej takie przypadki, że właśnie tak jak to nastolatkowie robią, bawiąc się różnymi przedmiotami, które może um, powodują uśmiech na twarzy, a może nie powinny tego być pokazywane w publicznych miejscach. O tak to mogę ująć delikatnie. I po raz kolejny nikt nie zareagował, nikt nic nie powiedział oprócz mnie i nie chcę myśleć, co by się wydarzyło, gdyby mnie tam nie było razem, razem z nimi.
Um, dajcie mi znać, słuchajcie, czy wy byliście świadkami jakichś takich właśnie przykrych sytuacji w autobusach? Czy też nic nie zrobiliście? Czy się boicie może? Czy, czy, czy tak się nie robi? Czy myślicie, że po prostu nie zwracając uwagi to przejdzie? Ja właśnie z tego względu, że pracuję w szkole, czuję taką potrzebę i wiem o tym, że powinno się mówić, kiedy coś ktoś robi źle. Czy boicie się podróżować środkami komunikacji miejskiej? Czy uważacie, że są niebezpieczne? Jak taka sytuacja waszym zdaniem zostałaby rozwiązana w Polsce? Czy do takiej, do takiej w ogóle by doszło? Um, bardzo ciekawa jestem waszych opinii, waszych zdań. No, możecie też mi napisać na pozytywną nutę, jakie wasze ciekawe historie spotkały w autobusie. Um, śmieszne. Tak jak mówię, zazwyczaj, zazwyczaj coś ciekawego się dzieje, ale niestety często też tak jest, że, że jakieś tam się dzieją um, niezbyt przyjemne rzeczy. To już wszystko na dzisiaj. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się. Pa, pa!